Gajkowskie Centrum Kultury przedstawia W sercu dżungli, część trzecia, Sprzątamy świat. Rozdział trzydziesty. Wejście do kopalni jumkaskiej. Sylwia spotkała doktora Dorotę. Potem przeszły przez wejście do kopalni jumkaskiej. To jest kopalnia jumkaska, powiedziała Sylwia. Tak jest, przytaknęła jej Dorota. Potem Sylwia i Dorota weszły do pokoju wejściowego. Następnie spotkały Jerzego Kwiatkowskiego. Miał sześćdziesiąt parę lat. Miał zielone oczy i ciemne, długie włosy. Dzień dobry, przywitała się Sylwia. Kto jesteś? Jerzy Kwiatkowski, rzekł Jerzy. A wy? Jestem Sylwia, powiedziała Sylwia. A ja Dorota, dodała Dorota. Sylwio, Doroto, zapraszam was na zwiedzenie naszej kopalni, czyli Jumkaski, zaprosił Jerzy. Proszę się ciepło ubrać. Sylwia i Dorota weszły do szatni. Następnie wyciągnęły ze środkowego wieszaka dwie kurtki i dwie pary spodni. Ja mam niebieską kurtkę i zielone spodnie, rzekła Sylwia, a ty masz różową kurtkę i brązowe spodnie. Następnie Sylwia założyła niebieską kurtkę, a potem zielone spodnie. Następnie Dorota założyła brązowe spodnie, a potem różową kurtkę. W tym momencie do szatni wszedł Jerzy. Poproszę jeszcze założyć ciepłe buty, poprosił Jerzy. Dobrze? Aha, rechotała Sylwia i Dorota. Potem Jerzy wyszedł z szatni. Sylwia otworzyła szufladę. Następnie wzięła dwie pary ciepłych butów. Potem Dorota zamknęła szufladę, a następnie otworzyła drzwi wejściowe z szatni. Sylwia i Dorota wyszły z szatni. Potem wsiadły na dwóch krzesłach drewnianych. Sylwia założyła bordowe buty, a Dorota seledynowe. Potem do Sylwii i Doroty podszedł Jerzy. Już możecie wstać z krzeseł, powiedział Jerzy. I Sylwia i Dorota wstały z drewnianych krzeseł. Najpierw Sylwia i Dorota weszły na dół o cztery ciągi klatki schodowej. Sylwia otworzyła skrzynkę i wyciągnęła z niej kilof. Następnie Jerzy zamknął skrzynkę. Mam kilof, powiedziała Sylwia. Idziemy dalej? Tak, idziemy, wrzasnął Jerzy. Najpierw Sylwia i Dorota weszły na drugi korytarz, a następnie Jerzy. Potem wszyscy zeszli na dół o kolejne cztery ciągi klatki schodowej. Potem weszli na trzeci korytarz. Następnie zeszli na dół o dwadzieścia ciągów klatek schodowych.
Tutaj jest wejście do tej kopalni. Jerzy spojrzał na Sylwię. Możemy wejść do kopalni, powiedziała Sylwia. Sylwia, Dorota i Jerzy Kwiatkowski weszli do kopalni jumkaskiej. Potem zeszli na dół o sześć ciągów klatki schodowej. Potem skręcili w prawo i zeszli na dół o siedem ciągów klatki schodowej. O, a co to? Zapytał Jerzy. To są rogi łosia, odpowiedziała Sylwia. Poroże charakterystyczne łosia to zarodnionośne liście, powiedziała Dorota. Na ich spodniej stronie pojawić się może nalot brązowy, czyli zarodnie z zarodnikami. Te rogi są szerokie, długie i płaskie, powiedziała Sylwia. Osiągają długość nawet jednego metra. Co dalej powiesz, Sylwio? Zapytała Dorota. Te rogi pokrywają drobne włoski przypominające filc, dodała Sylwia. Wydobądź piękne rogi łosia, poprosił Jerzy. Trzymam w prawej ręce kilof, bąknęła Sylwia. Sylwia wydobyła kilofem piętnaście par rogów łosia. Już mam piętnaście par rogów łosia, powiedziała Sylwia. Sylwia wrzuciła rogi łosia do wielkiego drewnianego pudła. Teraz wrzuciłam rogi łosia do wielkiego pudła, dodała Sylwia. Potem Jerzy podniósł drewniane pudło. Profesorka Sylwia, Dorota i Jerzy weszli na górę o siedem ciągów klatek schodowych, potem skręcili w lewo, potem zeszli na dół o osiemnaście ciągów klatek schodowych, następnie skręcili w prawo. No co, Jerzy? Sylwia spojrzała na Jerzego. Wiem, że rogi łosia są jadalne. Może zjemy je, powiedział Jerzy. Zapraszam was na łosiową kolację, powiedziała Dorota. Sylwia, Dorota i Jerzy Kwiatkowski zasiedli do stołu bliżej choinki. Sylwia spróbowała zjeść kawałek rogu łosia. Sylwio, czy te rogi łosia są smaczne? Spytała Dorota. Tak, smakują, przytaknęła jej Sylwia. Sylwia i Dorota spokojnie jedli rogi łosia, a Jerzy niestety zakrztusił się, bo jadł rogi nieostrożnie. Ojej, panie Jerzy, przestraszyła się Sylwia. Ostrożnie jedz rogi łosia. Jerzy i Dorota wlepili w Sylwii zdumione spojrzenia. Jeżeli ty zjesz nieostrożnie rogi łosia, możesz zakrztusić się, a nawet możesz umrzeć, powiedziała spokojnie i poważnie Dorota. Wezmę z deski do prasowania miskę, rzekła Sylwia. Sylwia wstała z krzesła. Potem podeszła do deski do prasowania i wzięła z niej miskę. Następnie usiadła przy stole i postawiła miskę na stole. Panie Jerzy, masz miskę, powiedziała Sylwia. Dziękuję bardzo, dokończył Jerzy. Pan Jerzy Kwiatkowski wziął całą parę rogów łosia do ust. Następnie bardzo nieostrożnie połknął parę rogów i niestety bardzo zakrztusił się i kaszlał. Oj, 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 panie Jerzy, bardzo nieostrożnie jesz rogi łosia, westchnęła Sylwia. Potem Jerzy wrzucił bardzo nerwowo trzy rogi łosia do miski.
I co? I po co ty teraz wrzuciłeś trzy rogi łosia do miski? Krzyknęła Sylwia. A jeżeli stłuczesz i zepsujesz miskę? Przecież zakrztusiłeś się. Co się stało? Zdziwił się Jerzy. Na szczęście nie zepsułeś miskę, powiedziała spokojnie Sylwia. Sylwia przebiegła przez przejście na drugi korytarz i udała się na kolejny korytarz.